Naprawdę, to jest gra dla ludzi srogo pojebanych. O, pa, pa, pa! Szmata jebana! Pa, jest, jest, jest tam! Widziałeś go? Jaka morda? Posępna? Niebieska. Eee! O! Kurwa, goni mnie! Zostaw! Dobra, wabimy sukin, sukinsyna. O, o! O! Nie mogę użyć aparatu! Halo, halo, witam serdecznie bardzo i w ogóle w kolejnym odcinku z MADiSON. I teraz chyba idziemy do tego... Nie mam, nie mam miejsca w tym weku już. Ja pierdolę, idę... Coś trzeba odstawić. Nie wiem co. No niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze. Nie wiem, idę odstawić cokolwiek, bo... Trzeba by zwolnić miejsce na wypadek, gdyby... O!
I can't. I can't take this anymore.
Nie mogę, nie zniosę dłużej.
I just can't. My whole body is going numb.
Całe ciało mi drętwieje.
Why is this happening to me?
Teraz to ja zdrętwieję. Idę odstawić, bo podejrzewam, że... O!
This must be a combination or something.
Kombinacja. Save. O, szmato. Idę odstawić tylko rzeczy. No bo... Chujoza trochę, chujoza. A! Już myślałem, że coś... Kurwa, się wszystko obala. Odstawiam, odstawiam. Uwaga, odłóż. Sekator. Młotek. Kurde, łom chyba się już nie przyda. Odstawiam łom. Eee, co można odstawić? Nie wiem, dobra. Odstawiam tylko łom. Łom. Szmato. Idę do sejfu. Ja to pewnie teraz wyglądam, jakbym wyćpany był na tej kamerze. Przecież chłopie, ja schodzę na zawał, grając w to. To naprawdę, to jest gra dla ludzi srogo pojebanych. Już nigdy więcej, nigdy kurwa więcej takie coś nie będę grał. To jest przecież przesada. To jest naprawdę teraz najgorszy moment. Tu pewnie zza ściany wyjebie. Nie? O, jest mrok. Jest mrok. Ja nawet, ja nawet się nie zastanawiam nad kombinacjami, ja po prostu patrzę w Google. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cofamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co jest kurwa? Czemu to nie działa?
O, otworzyłem, ty! Nie wiem jakim chujem, ale... O, jest kluczyk. Do czego? Do Johnny. Kluczyk do Johnny. Klucz Johnny'ego. Czyli gdzie? Kajomo miś? Pewnie ta łazynga znowu kurwa tutaj czeka. Tylko czeka, żeby mi podnieść puls. Klucz do Johnny'ego. Gdzie może być pokój Johnny'ego? Może to? A, widzisz. Pokój starego. Uwaga, otwieram. Siemano! O, co my tu mamy?
This used to be Dad's room.
A.
What happened in here?
Aby uratować ptaka, królik wskoczył, wyskoczył w powietrze. Opuszczając wszystkich swoich przyjaciół, wąż pod szczurem pozostał, a rekin w głębinach opracował ten plan. What? Dobra. Czyli co, kolej... kolejna zagadka. O luju. Coś tu jest? Tu nic nie ma. Jest tak, jest obciążnik. Eee... Wąż. Król... Czekaj, królik, co, co tam było pokazane? Ptak, królik, wąż i... Aha, rekin w głębinach, czyli rekin pewnie najniżej, tak? Czyli to, najniżej, tak? O to chodzi? Rekin głębiny. Eee, wąż, czekaj. Eee, królik wyskoczył w powietrze, czyli królik najwyżej. Czyli prawdopodobnie niczym go nie obciążamy, tak? To ja mogę. Zależy jakie to jest ciężkie. Królik. Jak to obciąża bardzo? Lekutko. To chyba dobrze. I teraz tak. Królik wyskoczył w powietrze, opuszczając wszystkich swoich przyjaciół. Wąż pod szczurem pozostał. Czyli wąż musi być niżej niż szczur. Wąż. Dobra, czyli to, tak? Zadziała? Yy... No właśnie... Nie za bardzo, a już więcej obciążeń nie mam. Wąż... Chyba że faktycznie ten królik ma zostać wy wysoko. I to ma być tutaj. Wąż ma być pod szczurem. Ej, to jest to samo. Co to kurwa ma być? O! A, pa, jeszcze jeden... Jeszcze jeden bloczek jest. Co tu pisze? Nic. Jeszcze jest jeden bloczek. Dobra. To wszystko wyjaśnia. To zawieźmy teraz tak. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Oj, to nie tak. To musi być ten. Ten, czyli to trzeba zamienić. Weź. Tutaj trzeba dać ten yy, zegarek. Pyk. Tutaj ma być ten blok chyba, tak? Czy nie? Nie, na odwrót. To z tym. Tu trzeba dać ten większy bloczek. Może chociaż jedną zagadkę rozwiążę jak człowiek. Zadziała? A, widzisz. Dziarski ze mnie łeb. I co? Zdjęcie? Dawaj, kurwa. Już chcę mieć tą... Chcę zobaczyć, jak ta historia się zakończy. Aha, nic nie ma. Blue Knees.
So this is the book that everyone was talking about?
Okej. Wchodzimy w interakcję. Dawno, dawno temu żyła sobie istota, której imię... A, czyli to była Zynga. Której imię nie było znane. Od dawna żyła samotnie i często widywano ją samą. Yy, pewnej mroźnej nocy poczuła się tak ponuro, że zapadła w dwudniowy sen. Trzeciego dnia obudziła się w ciemności z chorobą tak poważną, że jej oczy zniknęły. I to jest ta choroba, która trafiła tą matkę. Stworzenie wylazło z łóżka i zaczęło się czołgać, szukając oczu, które gdzieś się poturlały. Ślizgało się i toczyło, a kolana stały się sine i obolałe. Ponieważ jego oczy wyskoczyły i przewracały się, rozpadły się w pył. Do dziś nie mamy o tym pojęcia, ale to nie powód, by przestać szukać. Aha, do dziś nie ma o tym pojęcia. Czyli ciągle szuka oczu. A oczami pewnie jest aparat. Teraz uważaj na te uciekające oczy i koniecznie zapal światło, bo jeśli nie uda ci się uciec, twój wzrok będzie zagrożony. Aha. Oj, zgasło światło. Boję się światła. Użyj czegoś jasnego do ochrony. No to kurwa aparat. Sz o! Patrz ty. Coś się... Coś się tu pozmieniało.
The, the room has changed.
Pokój się zmienił. No co ty nie powiesz, ty? Uwaga. Zaglądam. Coś skrzypi. Coś trzeba mieć. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś, coś muszę mieć, żeby to... O, coś jest tu. Hi, my name is Johnny.
I know this is impossible, but I think Dad wrote this.
Okej. Drzwi zawarte. Coś muszę tu znaleźć. Żeby zajrzeć. Jakaś latarka, coś tego? Zawarte. Potrzebuję latarkę. No tu jest żarówka, że światło, że lampka, ale nie działa.
Ha. O co się rozchodzi? Aparat. Nie mogę. Aha, poczekaj no. A, no widzisz. O, otworzyło drzwi. I uwaga. Oj, tam były oczy. Teraz trzeba będzie cykać foty temu. O, skurwielowi! Zrobiłem mu fotę. Pa, jest, jest, jest tam. Widziałeś go? Jaka morda posępna. I mam za nim iść pewnie, ta? Chodź tutaj, suko. Gdzie jesteś? Ty, znikła drabina. Pa. Gdzie jest ta szmata?
The house feels like a maze.
Dom przypomina labirynt.
I'm sure this is what Grandma was referring to in her diary.
O, co jest? Tu nie mogę... Poczekaj, poczekaj. No tu pewnie coś trzeba będzie zrobić. A, czekaj, przytrzymaj. Przytrzymaj. Na nakręcam. Oho. Bloonies jest... Kurwa, wyłączyłem. Może go tu złapię czy coś. Przyjdzie tu? Ale wspaniała piosenka. Coś słyszę. Jakieś takie... Słyszeliście to? Pa, tu jest gdzieś ta suka. Ja pierdolę. Nie wiem, idę tu. Siema! Zamknięte. Zamknięte. A! Szmato! Coś jest, jakieś zdjęcie. Nie, czekaj, co to jest? Niebieskie. Eee! O! Kurwa, goni mnie! Zostaw! Aaaa! Szmato jebana. Kurwa, muszę go zaprowadzić tam, gdzie jest światło chyba. Czy coś. Tu mnie jeszcze nie było, pa. Ale tu jest kolejny gramofon. O co chodzi?
Ty idzie chyba. Idziesz? Chodź tutaj. Ja ci pokażę. Szmato. On tu pewnie zawita. Pa, pa, pa. Będę siedział przy, przy świetle. O, pa, pa, pa! Szmata jebana! Mam cię. Tuko. Jeden raz mu jebłem. Co dalej? Teraz to pewnie przy każdym gramofonie mam zrobić to samo. Yy, dobra. Czekaj, tu byłem. Teraz tu. Zagramy mu wspaniałą piosenkę. Ej, nie mogę?
Is this a, a human eye?
O, oko. Dostałem oko. I co teraz? Mam oko. I, i co mi daje oko? Oko na Maroko. Wyskoczysz? Nie. Poczekaj. Tu zgasło światło, to tam trzeba iść. Siemano. Siemano. Przytrzymaj. Dobra, wabimy sukin, sukinsyna. O, o! Nie wiem, jak długo mam to trzymać, chyba do... O! I teraz pa. Przyjdzie i mu walę, kurwa, ten. Bombę w oko. Idzie, idzie, idzie. Tylko którędy przyjdzie? A! Nie, kurwa, nie trafiłem go aparatem, no jestem rozjebany. Skąd miałem wiedzieć, którędy wejdzie? Kurwa jego mać. Blue Knees. Ah. Ale mam oko, ty. Obróć, sprawdź. Co mam? Co mi to oko daje, ty? Może... Pa! Rzuciłem? Rzuciłem mu oko. Co teraz? Pewnie z każdego magnetofonu jest je, y, tego. Jest jedno oko i trzeba mu tam wyjebać wszystkie te oczy. Dobra, to idziemy. Czy, to, co to jest w ogóle? Mam nowego przyjaciela, dobra. Mój przyjacielu. Mój przyjacielu. Siemano. Dobra, tu będzie łatwo, bo jest tylko jedno wejście. Niech przyjdzie. Oho.
Idzie? Idzie! Pa, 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 pa! Pyks! Mam cię. Bitch. Porobiony. Dawaj oko. Ej, nie? Nie ma oka? Nie powinno wypaść oko? Może... Co jest? Co tu jest? Blunis jest zawsze w ciemności. Nienawidzi światła. No dobra. Ale... To w takim razie... Co mi to dało, że mu jebłem? Myślałem, że oko kolejne dostanę. Idzie. Słyszę dziwne dźwięki. No. A! A! Mam? Mam go? Mam go. Jebłem mu. Jebłem mu aparatem, mam oko. Tak? A, mam cię. Szmato. Dobra. Teraz tak. Tu? Zawarte. Ja nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie. O, dobra. Tu kolejny. Gramofonie. Pyk. Tylko zależy, od której strony on znowu przyjdzie. Idzie? Chyba idzie. Czekaj. Kajże się. Nie wiem. Dobra, jeszcze raz. Jak tylko przyjdzie, od razu odwrót do drzwi. No chodź tu, pajacu jebany. Idziesz? No, dawaj, bo już nie mogę wytrzymać w tej niepewności. No! Ja! Przyszedł przedwcześnie, skurwysyn. Bliat. Dobra, ale dawaj oko, wrzucam ci oko. Oko na Maroko. Do gramofonu. Pyk. Jebut.
So Grandma wasn't sick at all.
Okej.
This thing is what really killed her.
Oho. Coś się zmieniło.
Aha. Uwaga. Co teraz? Kodzik. Jest ostatnia cyfra. Tylko co teraz? Ty! Gdzie? Gdzie ja jestem? Bo ja go słyszę. Ej, ty kurwa fajo. Zabił mnie? Kurwa mać. Nie wiem, co się stało. A? Nie, ja go słyszę. I teraz... Teraz do tego pokoju. Trzeba kod wpisać. Nie oglądam się za siebie. Czekaj, którędy to się ten... Eee, idzie. Luka, Luka. Oj! Pa! Nie mogę użyć aparatu. Mam iść za nim? Nie wiem. Ty, oczy są zamiast lamp. Tak? Nie wiem. Gdzie jest ta szmata? Bo idę otworzyć two, twoje, twój schowek, wypędzę go stąd. O, idzie tam. Co za kutas. Zamyka za mną drzwi. Zastanawiam się, czy mam iść za nim, czy iść naokoło. Idę za nim. Ej, to szopy pasterze. Ej, nie rób tak. Pajacu. Zamykaj lepiej drzwi. Nie rób przeciągu. O, widzisz? Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Gdzie jest ten fiutek? Już prawie jestem. Niewiele brakuje. Oho. Zak, pozamykaj wszystko. O, to babcia, a nie Blunis. Kurwa, to babka? Babka, bo babkę w szafie zamknę. Oj, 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 oj. <clears throat> Pyk, pyk, pyk. Zaraz tutaj rytualik robimy. Czekaj, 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 tylko pokaż mi kodzik. Kurwa, on się tu dobija. Pięć. Dawaj no. Zero.
Żeby tu nie wlazł. Przecież nie ręczę za siebie. Idę po siekierę i... sześć, jeden, zero, pięć. sześć, jeden, zero, pięć. Dobra. sześć, jeden, jeden, zero, zero, pięć. Oho. Siema! Co masz? O, jest urna. Obróć, powiększ, coś tego. Muszę wysypać chyba jego prochy. Czy co? Oho. I pewnie umrę. Pewnie umrę, mnie zabije, zje i w ogóle. Oho, pa, pa, co się dzieje? Wszystko się rozdupcyło. Co dali? Czy to już mój koniec? Mam usiąść? A, coś się rysuje. Powieszony syn. No i co? Powieszony syn, no to tu... Aha, mam się po... Luka, ja ci dam luka. A to co? Użyj, coś tu można postawić. Poczekaj. A, widzisz. Aha, i mam pewnie wejść na ten, powiesić się i zrobić sobie zdjęcie, tak? Tak? O, no jasne. Dawaj, to już wchodzę. Chuj mi w dupę i tak już. Pa. Przemiana. O, to jest wymiana ciał. Aha, czekaj. Ale to jak? Wymiana ciał, to co, ja stanę się tym kurwa potworasem? Czy on ze mnie wyjdzie i ja będę uratowany? Nie wiem. No bo nie ma tutaj nikogo innego żywego, żeby przejąć po mnie ten wspaniały dar. Historia ogólnie jest, bo powiedział, fajna, naprawdę ciekawa. Ale te, te jumpscary są za mocne dla mnie. I co, foto się cyknie? Wejdzie tu pewnie i cyknie foto. O, pa, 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 wchodzi. No. Siemanu. Dytka? Oho. Eee. Suko. Oho. Chyba umarłem.
Zaraz zobaczymy. Jakoś nie wróżę dla siebie świetlanej przyszłości. Teraz aparat cyknie foto, tak? Czy nie? Co się stanie? Tak jest. I wypędziło ze mnie tego kurwa szarlatana. Tylko pyta... Tylko aha, wypędziło ze mnie, ale też mnie wypędziło, bo nie żyję. Tak? Czy nie? Przybiegają karaluchy. <clears throat> Koniec, tak? Ty, żyje? What the shit? Koniec. Napisał to Alexis Di Stefano. Brawa, brawa dla Alexisa Di Stefano za historię, bo była całkiem, bym powiedział, całkiem ciekawa. Jak na taki horror można powiedzieć, że nietypowa. No dobra, może to jest za dużo powiedziane, ale generalnie, jeżeli chodzi o sam pomysł, to było naprawdę spoko. Te zagadki mnie niestety pokonały, bo jestem za głupi. I musiałem googlować i pewnie przez to odjąłem sobie trochę tej przyjemności. No ale z drugiej strony, jak ja bym miał nagrywać tą serię bez internetu, to ja bym tu spędził jeden wieczór na nagranie jednego odcinka. Pe- prawdopodobnie, no bo jeszcze z tymi zegarami to pewnie bym wpadł na pomysł, jak to zrobić. Ale tam wcześniej jak było, czekaj. Co to to było? Eee, a, w tej kolejności do czterdziestu trzech. No nigdy bym na to chyba nie wpadł. Ja bym... Siedziałbym tam, biegał po całej chacie i... i tyle, nie? Gierka naprawdę w porządku. W porządku gierka. Muszę przyznać, że podobała mi się, ale już nigdy więcej z nią nie zagram. Jest tak przerażające, te jumpscary są po prostu... To jest... Masakra. Totalna masakra. Dziękuję za oglądanie. Następna seria nie wiem z czego będzie. Yy... No zobaczymy. Coś tam pewnie wymyślę. Pozdrawiam wszystkich, którzy to obejrzeli, dotrwali do końca. Możecie napisać w komentarzach yy, fajna dupa ni. O, i tyle. Żegnam. Salut!